Cześć, ciekawi podróżnicy. Dziś wyruszamy w podróż do miejsca, które prawdopodobnie znajduje się już na Twojej liście wymarzonych destynacji – Hiszpanii. Ale chwileczkę. Czy myślałeś, że wiesz już wszystko o tym fascynującym kraju? Pozwól, że cię zaskoczę. Hiszpania skrywa więcej tajemnic, niż możesz sobie wyobrazić. Dziś ujawnię 10 niezbędnych sekretów, które musisz znać przed swoją wizytą. Przygotuj się więc na kompletny przewodnik po tym zakątku pełnym historii, kultury, rajskich plaż i kuchni, która sprawi, że będziesz ślinka ciekła. Ale zanim zaczniemy, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy, klikając link w bio i odkryj najlepsze wskazówki dotyczące zwiedzania świata. Nie przegap tego. Zapraszamy Cię również do dołączenia do naszej społeczności. Naciśnij przycisk subskrypcji i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnego odcinka. Obejrzyj film do końca, aby odkryć jeszcze więcej o tym niesamowitym kraju. Teraz już bez zbędnych wstępów. Rozpoczynamy naszą przygodę. Czy wiedziałeś, że Hiszpania jest krajem z największą liczbą laureatów Nagrody Nobla w dziedzinie literatury wśród krajów hiszpańskojęzycznych? Zdobyła ich aż 5. Jeśli zastanawiasz się, dlaczego, wystarczy spojrzeć na bogactwo jej kultury, literatury i sztuki. Od czasów Cervantesa po współczesnych pisarzy, takich jak Mario Vargas Llosa, kraj ten był kolebką wielkich umysłów. Ale to tylko jeden z wielu aspektów, które czynią Hiszpanię wyjątkowym miejscem. Pierwsza hiszpańska gospodarka. Wzloty i upadki. Hiszpania, podobnie jak wiele krajów, doświadczyła wzlotów i upadków gospodarczych. Niemniej jednak pozostaje jedną z największych gospodarek Europy. Globalny kryzys finansowy w 2008 roku poważnie wpłynął na kraj, ale jego odbudowa była imponująca. Turystyka jest kluczowym filarem gospodarki. Miliony turystów każdego roku odwiedzają jej wybrzeża, góry i historyczne miasta. Oprócz tego moda, technologia, przemysł motoryzacyjny i sektor spożywczy odgrywają istotną rolę. Pomimo pewnych trudności, Hiszpania nadal pozostaje jedną z głównych potęg strefy euro. Drugi, sekrety najsłynniejszych miast: Madryt, Barcelona, Walencja to tylko kilka najpopularniejszych destynacji, ale każda z nich ma swoją unikalną esencję. Madryt, stolica, słynie z intensywnego życia nocnego, światowej klasy muzeów, takich jak Prado czy Reina Sofia, oraz wspaniałej architektury. Ale czy wiedziałeś, że w Madrycie znajduje się jeden z najpiękniejszych ogrodów botanicznych w Europie?
To prawdziwa oaza spokoju w sercu miasta. Barcelona zachwyca niezwykłą architekturą Gaudiego, ale niewielu wie, że jest również kulinarnym rajem. Od tętniącego życiem Mercado de la Boqueria po ukryte bary z tapas w dzielnicy gotyckiej. Miasto to rozpieści twoje kubki smakowe. Walencja to prawdziwy skarb wschodniego wybrzeża, słynący z futurystycznego miasta sztuki i nauki. Ale czy wiedziałeś, że ukrywa także Albuferę, przepiękny park naturalny, gdzie można popłynąć łodzią i spróbować oryginalnej paeli? Trzecie, hiszpańskie wyspy. Raj do odkrycia Hiszpania to nie tylko część kontynentalna, ale również archipelagi pełne cudów natury. Baleary i Wyspy Kanaryjskie to prawdziwy raj dla miłośników słońca i morza. Baleary, Majorka, Ibiza, Minorka to idealne miejsce dla tych, którzy szukają imprezowego klimatu, ale także spokoju. Czy wiedziałeś, że na Majorce znajduje się malownicza Valldemossa, gdzie mieszkał i tworzył Fryderyk Chopin? Wyspy Kanaryjskie skrywają niezwykłe krajobrazy. Teneryfa słynie z wulkanu Teide, najwyższego szczytu Hiszpanii, ale mało kto wie, że można tam odkryć subtropikalne lasy laurowe. Czwarta, hiszpańska kuchnia. Nie tylko paella hiszpańska kuchnia, to coś więcej niż tylko paella. Każdy region ma swoje unikalne smaki. Asturia. Tutaj króluje słynny cydr, który nalewa się w wyjątkowy sposób. Galicja. Raj dla miłośników owoców morza. Andaluzja. Jeśli kochasz szynkę iberyjską, to koniecznie spróbuj tej z Jabugo. Kraj Basków, tutaj pinchosy, małe przekąski, to prawdziwa uczta dla podniebienia. Piąte tradycje, które czynią Hiszpanię wyjątkową. Jeśli odwiedzisz Hiszpanię w czasie Wielkiego Tygodnia, spotkasz się z imponującymi procesjami w miastach takich jak Sewilla i Malaga. Religijne figury przechodzą ulicami w spektaklu, który jest zarówno wizualny, jak i emocjonalny. Nie możesz przegapić Feria de Abril w Sewilli, festiwalu flamenco, jedzenia i świętowania, który zanurzy cię w jednej z najstarszych tradycji kraju. A jeśli masz szczęście być w Pampelunie w lipcu, przygotuj się na bieg z bykami podczas Encierros. Choć fiesta San Fermines budzi kontrowersje, niewątpliwie jest to jedyne w swoim rodzaju przeżycie. Jeśli jednak wolisz coś mniej ryzykownego, La Tomatina w Buñol pozwoli ci wziąć udział w epickiej bitwie na pomidory, tradycji, przy której będziesz się śmiać od początku do końca.
Sześta sztuka, która rozkwita na każdym kroku Hiszpania, była kolebką jednych z najbardziej wpływowych artystów na świecie. Pablo Picasso i Salvador Dali to tylko niektórzy z nich, a ich spuścizna jest obecna w muzeach takich jak Muzeum Picassa w Maladze i Muzeum Dalego w Figueres. Ale czy wiedziałeś, że w Madrycie, w Muzeum Prado, możesz zobaczyć najważniejszą kolekcję malarstwa europejskiego, w tym dzieła Velázqueza i Goi? A jeśli interesuje Cię sztuka współczesna, koniecznie odwiedź Muzeum Reina Sofia. Siódme. Hiszpańskie kobiety. Siła i elegancja. Mówiąc o kulturze, nie możemy pominąć hiszpańskich kobiet. To one są duszą wielu tradycji i wartości, które definiują ten kraj. Od tancerek flamenco, które przekazują ognistą pasję południa, po przedsiębiorczynie, naukowczynie i polityczki, które wyznaczają nowe ścieżki. Hiszpanki są symbolem siły, odwagi i elegancji. Wiele mówi się o pasji flamenco, ale za każdą pieśnią o miłości i złamanym sercu stoją kobiety, które przez pokolenia pielęgnują tę potężną tradycję. W polityce i historii natomiast nie sposób nie wspomnieć o postaciach takich jak Izabela Katolicka, której wpływ na Hiszpanię trwa do dziś. Osiąta. Natura, która cię zaskoczy. Hiszpania to nie tylko słońce i morze, ale także zróżnicowane krajobrazy, które zapierają dech w piersiach. Pireneje to raj dla miłośników wędrówek, a pustynia Bardenas Reales wygląda niczym z innej planety. Nic dziwnego, że stała się miejscem kręcenia filmów i seriali. Jeśli kochasz przyrodę, wybierz się do Parku Narodowego Doñana na południu Hiszpanii, gdzie możesz zobaczyć iberyjskiego rysia, jedno z najrzadszych zwierząt na świecie. Dziewiąty sens życia – fiesta i siesta. Hiszpania jest znana z luźnego stylu życia, w którym życie towarzyskie odgrywa kluczową rolę. Wiele osób kojarzy kraj z imprezami, ale nie wszystko kręci się wokół nocnego życia. Siesta, czyli odpoczynek po obiedzie, to świętość w wielu regionach. A gdy słońce zachodzi, nie ma nic lepszego niż lampka wina z przyjaciółmi na tarasie, rozmowy i cieszenie się dobrą pogodą. Dziesiąta, hiszpańska gościnność. Na koniec najważniejsze – ludzie. Hiszpanie są niezwykle gościnni i zawsze chętni do dzielenia się swoją kulturą, jedzeniem i stylem życia. Jeśli trafisz do baru lub restauracji, nie wahaj się porozmawiać z miejscowymi. Będą zachwyceni, mogąc pokazać ci najbardziej autentyczne zakątki swojego kraju.
Hiszpania to coś więcej niż tylko słońce i plaże, choć to też niczego sobie. Ten kraj ma fascynującą historię, bogatą kulturę i ludzi, którzy sprawią, że poczujesz się jak w domu. Więc, jeśli planujesz podróż, zapamiętaj te sekrety i przygotuj się na świat pełen pasji, sztuki, gastronomii, przyrody i oczywiście dobrej zabawy. I tak dotarliśmy do końca filmu. Jeśli obejrzałeś wszystko do tego momentu, bardzo dziękujemy za poświęcony czas. Nie zapomnij polubić tego filmu i zasubskrybować kanał, aby nie przegapić kolejnych podróżniczych przygód. Włącz powiadomienia, aby być na bieżąco. A jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, pobierz nasz ekskluzywny przewodnik podróżniczy z linku w bio i odkryj najlepsze wskazówki dotyczące eksplorowania świata. Do zobaczenia wkrótce.